Dzień dobry. To nasze kolejne spotkanie w cyklu Historia z górnej półki. Cyklu przygotowywanym przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Opolu. Cyklu, który nie tylko jak nazwa wskazuje, ale i miejsce, w którym się znajdujemy, jest poświęcony książkom. I od czasu do czasu w tym naszym cyklu odwołujemy się do książek, książek, które dotyczą książek. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mieliśmy już na tapecie książkę Alberto Manguela, a pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sięgamy do pracy profesor Emmy Smith, sekspirolożki, która pochyliła się nad książką, ale w kontekście materialnym. Książką jako przedmiocie, ale i również wartością, która za tą książką idzie. Jej przenośna magia, czyli historia książek i ich czytelników, to praca, kiedy do niej sięgałem, zastanawiałem się, no właśnie, jaki wymiar książki może być pokazany. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak można ująć, jak można pokazać to, jak przedmiot, który czasami dla wielu ludzi na początku nie ma żadnej wartości, z czasem może odmienić ich życie. W tej książce jest kilkanaście rozdziałów, które zwracają uwagę na różne wymiary materialnego charakteru książki. Zwracają uwagę na okładkę, zwracają uwagę na to, że książki stanowiły narzędzie w walce, a więc ci, którzy czuli się nią zagrożeni, kazali książki palić, czy też wcześniej wprowadzać je na różnego rodzaju indeksy ksiąg zakazanych. Jest to książka, która pokazuje również, w jaki sposób ludzie postrzegają ten przedmiot, który znajduje się w ich domu, często z wielką nabożnością. W tej książce mamy historię książek, które płynęły na Titaniku i losów tych książek, ale zachęcając Państwa do lektury tej książki, chciałem zwrócić uwagę na niezwykłą w moim przekonaniu historię niepozornych książek wydawanych w małym formacie, ale w bardzo dużych nakładach, książek, w które zostali wyposażeni amerykańscy żołnierze, którzy przepływali przez Atlantyk i mieli walczyć w Europie przeciwko trzeciej Rzeszy. Ci zwykli żołnierze, którzy często w swoim życiu nie przeczytali ani jednej książki, spędzając mnóstwo czasu, bo żołnierz przecież tak naprawdę zdecydowaną mniejszość swojego czasu, nawet na wojnie, bezpośrednio walczy, a przez większość czasu czeka na to, żeby walczyć, albo i wręcz przeciwnie, czeka na to, żeby nie walczyć i nie stracić życia, ma tak naprawdę mnóstwo czasu. I co w tym czasie może robić? Gdybyśmy te osiemdziesiąt lat temu podczas drugiej wojny światowej dysponowali smartfonami tak jak dzisiaj, to prawdopodobnie większość żołnierzy by w nich siedziała, chyba że dowódcy by zakazali, żeby w ten sposób nie być namierzonymi. Papierowej książki wtedy nie można było namierzyć, smartfonów nie było.
W efekcie ci z żołnierzy, którzy siedzieli w okopach, którzy siedzieli w koszarach, którzy siedzieli w różnego rodzaju namiotach, mieli w swoich wojskowych spodniach, w bocznych kieszonkach książeczki w niewielkim nakładzie. Ktoś zapyta, no dobrze, ale co to mogły być za książki dla przeciętnego Johna Smitha? Oczywiście było wśród nich bardzo wiele literatury nie najwyższych lotów, ale w uproszczonej postaci, w uproszczonej formie promowano również bardziej ambitną literaturę. I co się okazało? Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Oczywiście ci, którzy wpadli na ten pomysł, mieli problem z dużymi wydawnictwami, które bały się o swoje prawa autorskie, które obawiały się, że te nakłady, które będą znacznie mniejsze, ale w bardziej ekskluzywnych wydaniach nie będą się sprzedawały. Ci, którzy preferowali, o czym pisze Emma Smith, właśnie takie promowanie książek, mówili, jeżeli nawet z każdej setki jeden będzie po wojnie czytał, to macie czytelnika, który będzie również kupował te książki, które wy wydajecie. I nie pomylili się. To nie był jeden na stu, ale przynajmniej dziesięciu, a czasami dwudziestu. I tak sobie myślę, co dzisiaj robimy w sytuacji, kiedy, no właśnie, mamy już dość kolejnego przewijania stron i kolejnych obrazów i trafimy na taką książkę, która odkryje przed nami wyobraźnię, która pozwoli nam tą wyobraźnię rozwijać. I czasami ten niepozorny przedmiot, przecież to jest, proszę Państwa, coś, co waży czasami pół kilograma, w przypadku tych większych czasami kilogram, a w niektórych nawet i dwa. Stworzony jest z papieru i wartość sama w sobie jest niewielka. Ale to, co znajduje się i na co zwraca uwagę autorka tej książki, na każdej z książek, te niepozorne czarne literki na białym lub na szarym tle pozwalają nam nie tylko zapomnieć, pozwalają nam nie tylko przeżyć, ale i tu pełna zgoda z Umberto Eco, pozwalają nam żyć podwójnie. Szanowni Państwo, każdy, kto chce zrozumieć to, jakie znaczenie dla ludzi miały i mają książki, warto, żeby sięgnął do przenośnej magii. Książkę jak podręcznik możemy wziąć pod rękę, pójść w każde miejsce. Jak świeci słońce albo mamy elektryczność, możemy do niej sięgnąć i przenieść się w inny świat, zrozumieć rzeczy, które do tej pory były niepojęte. Książką również możemy się podzielić i ta przenośna magia może trafić do innych. I tego Państwu życzę, zachęcając do sięgnięcia po przenośną magię, kłaniając się i mówiąc do zobaczenia w kolejnym odcinku.